<clears throat> Witam Państwa. Nic, wypływamy. Mamy dzisiaj piętnastego marca. Wczoraj mieliśmy piętnaście stopni, fajnie ciepło było. Dzisiaj już jest trochę chłodniej, jest siedem. Troszkę zawiewa wiaterek. Próbujemy zobaczyć, popływać troszkę. Także lada chwila i majówka. Ale w kwietniu będzie, to już marca nie liczymy. Próbujemy zobaczyć nad okoniem. Słoneczko trochę wychodzi. Także zobaczymy, co się będzie dzisiaj działo. Byłem już dwa razy w tym roku na frontonie. I to jest jedno uderzenie tylko miałem na zaczep. Także zobaczymy, co i jak. Proszę zobaczyć, jaki ładny ptak. Będzie atak robił, czy nie. Ciężko trzymać kamerę. Wszystkie łezki wypłoszył. No ale... I tak. Jesteśmy już na jeziorku. Słoneczko ładnie grzeje. Jest godzina dziewiąta trzydzieści. dziewiąta trzydzieści jest. Temperatura wody trzy stopnie. Ale już ma być od piątku tam czternaście piętnaście stopni, także w naszych okolicach tutaj koło Gorzowa. Także coraz częściej będziemy przeskakiwać już. Tak jest. No i spróbujemy coś załowić. Jaki będzie wynik? Cholera wie. Pomachamy. Jesteśmy na jakichś sześciu metrach. Zaraz tam się <clears throat> schowamy trochę za wiatr. Trochę przeziębiony jeszcze jestem. No ale tylko żeby coś się zaczepiło. By było przyjemnie.
Próbuję takiego woblerka od Jacksona. Zobaczymy. Przyszedł mi ostatnio. Wszystko do wody wypuszczamy oczywiście. Pierwszy rzut. Gdzieś się zaplątał. Jak trochę malutkie obrotóweczki tam na okonia wpłyniemy. Tu też okonek ładny stoi. Będziemy macać. Tylko coś się uderzyło. No ale jak to na rybkach. Wszystko. Na razie nic. Byłem trzy razy i nic jeszcze nie wyciągnąłem. Na razie się zakryjemy trochę od wiatru. Tak, szanowni państwo, jak coś sobie będziemy nagrywać. Nie będę tu przynudzał. Później jakiś film na YouTubie wstawimy. Ale są takie filmy amatorskie. Jak komuś się coś podoba, to jest miło. Do zobaczenia później. Oj. No nic, przesuwamy się na następną miejscówkę. Tu uderzenia żadnego na plaży nie było, ale białoryb się zaczyna spławiać. Coś już zaczyna się dziać. Płyniemy dalej. Słoneczko trochę na, grzeje. Całkiem miło jest. Może pokażę, jak tu mam sprzęt cały poukładany na pontonie. Komuś coś może. To jeszcze może. O, cyk. Tutaj taka sonda, tu sprzęt cały. Tu jest cyk. Akumulatorek schowany. Ponton, trzy, ponton Kolibry trzy trzydzieści. Tak to wszystko wygląda. Tu fotelik można usiąść z żoną, zawsze se lecimy, jakieś ciepło. I tak właśnie tutaj ładna plaża. Także na razie spokój. Uderzenia nie ma, ale jak coś będzie, będziemy nagrywać. Echosonda.
Kijek Savage Gear S G cztery. Chowamy się trochę za wiaterek. Także do później. Zobaczymy może tylko tych. Ach, ale rzut amatorski. Może będzie stał w tych słupach bitych. Jakiś okonek. O. Nic. Nic się nie dzieje, szanowni państwo. Absolutnie nic. Spokój. Oj. Jesteśmy tutaj już bliżej trzcin. Ładnie ptaki śpiewają. Wiosna. A, wszystko się budzi do życia. Tylko rybki nie chcą współpracować. Gumy nie chce uderzyć, teraz obrotóweczką małą. Ale przyjemnie jest. To by jeszcze jakaś rybka uderzyła to.
Ale nie chce. Ani okonek nie chce uderzyć. A jest tu ryby. Jezioro Marwicko. Kiedyś to w ogóle było tutaj dużo szczupaka. Teraz też coś się trafia więcej, większego nawet. Bardzo lubię to jezioro. Okoń ładny tu jest. Tutaj mój rekord. Okonia wyciągnąłem dwa lata temu. <clears throat> pięćdziesiąt jeden centymetrów. Także okoń. No, szczupak to jest. Ja tu metrowy nie wyciągnąłem, ale to chyba mój rekord na tym jeziorze osiemdziesiątka. Niby ktoś tu wyciągają metrowy, wyciągnęli na suma nawet pociągnęli, widziałem film. Ale tu na ten okonia szczupaka dużego to na żywca tu ciągają. Ja to nie jestem żywcowiec. Nie lubię tej metody w ogóle. Spokój. Nic, przesuwamy się na następną miejscówkę. Zobaczymy może coś tam. Do zobaczenia. Zobaczymy może tylko tych. Ach, ale rzut amatorski. Może będzie stał w tych słupach bitych. Jakiś okonek. O, nic. Nic się nie dzieje, szanowni państwo. Absolutnie nic.
Spokój. O i tak, szanowni państwo, chyba uciekamy powolutku, bo zaczyna śnieg padać. Takie cuda mamy. Chmura duża naszła. Także uciekamy. Nic się nie dzieje, nawet uderzenia nie mieliśmy. Także chmury są bardzo, bardzo mocne i zaczyna padać śnieg. Także ostatni rzut i spadamy powolutku. A nie chcę tutaj się załatwić na pontonie. Dzisiaj jeszcze jest ze cztery stopnie ciepła. I tak się nic nie dzieje. Czekamy jeszcze na cieplejsze dni. Popływałem trochę bez żadnych uderzeń. Teraz trochę na jerka próbuję na półtora metrowej wodzie. Nic. Nic a nic się nie dzieje. Pogoda się zmienia. Uciekamy. No nic. Do następnego razu. Jak komuś się podoba film, to paluszek do góry. O, szanowni państwo. I zaczęło sypać. Pogoda.